Dzisiaj króciutko. Kolejny etap budowy kurnika. W zasadzie to już tak. Aha, co zrobiłem? Tak. Ciekawostkę, znaczy ciekawostkę. No normalna rzecz. Sprawdziłem sobie przekątne. Okazało się, że mam lekki rąb, więc wziąłem pas, ściągnąłem tak, żeby te przekątne były równe, żebym wiedział, że mam na pewno czworokąt. Co teraz? Wiercenie w tych bloczkach betonowych i takie kołki wziąłem 120 na 10. Takie o. Wiercę sobie dziesiątką. W każdym bloczku będzie dokładnie tak samo to zrobione. Tutaj tylko, żeby wywiercić, muszę te deski ściągać, bo mi się tutaj nie mieści trochę to wszystko. Ten sprzęcior. Ale poza tym wszystko gra. Myślę, że godzinka i będzie po robocie. Ok. Otwór wywiercony. Cyk. No niestety ta wiertarka ma uszkodzony trochę uchwyt, ten SDS, i puszcza zwyczajnie. Więc <laughs> ciężko jest wyjąć wiertło. Ale cóż, radzimy sobie. Niestety nie mam takiego długiego wiertła ze zwykłym uchwytem, mam tylko SDS-a, ale sobie poradzimy. Biorę taką podkładeczkę też, o, żeby to ładnie przyłapać i zakrętareczka.
O. Miałem awarię. Ukręciłem śrubę. Miałem ustawioną tą zakrętarkę Parkside'a. Nawet nie spojrzałem, jak jest ustawiona moc, moment obrotowy i ostro, co? Przestawiłem ją teraz na pół gwizdka. Ta jest na 180. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie urwie. To też trzyma, żeby nie było, nie? Bo w środku jednak część tej śruby została, tego wkręta. No ale to nie o to chodzi. Ten plastik nie będzie za mocno trzymał. Jest tu, jest ok, wszystko się trzyma kupy. Mogę zakładać z powrotem tą deseczkę. O, ona była tu. Dobra, jedną ręką to mi się nie uda. No i sytuacja ma się w tej chwili tak, że zabrakło mi styropianu. Myślałem, że tych odpadów, które chciałem zutylizować tutaj, mi wystarczy, ale nie wystarczyło. Powiedzmy 2/3 zrobione, no tak jeszcze. Tutaj tak pouzupełniać w miarę, żeby to miało ręce i nogi. Wszystkie te przestrzenie pomiędzy, co mi się nie uda pouzupełniać, to wypełnię pianką. No to nie jest jakaś tam izolacja na najwyższym poziomie, ale też nie oszukujmy się, gdyby te kury tutaj nie miały w ogóle izolacji, to też byłoby ok, no bo to jest jednak podniesione sporo powyżej gruntu, więc myślę, że tam nie byłoby źle i bez tej izolacji też dałyby radę, ale wolę to zrobić. Zobaczcie, no miałem tyle tego styropianu, alternatywą było zutylizowanie tego, no to chyba lepiej wykorzystać. Natomiast zabrakło mi, więc jutro będę gdzieś w markecie jakimś budowlanym, zajadę, to kupię jeszcze paczkę styropianu po prostu i to pouzupełniam, powciskam gdzie się tylko da. Wezmę jeszcze ze 3 pianki montażowe Powypełniam te wszystkie szczeliny i myślę, że na pewno będzie lepiej niż bez tego. Także na razie czekamy. Sytuacja ma się następująco. O, tu już przybiłem jedną deskę, chciałem zobaczyć, jak to ładnie wyjdzie. O, tu już jedna deska jest podłogi zrobiona. I tak będzie kilkanaście tych desek. Będzie ładna, solidna podłoga. Nic z tego nie ruszy. To co? Do następnego, heja.